Franciszek Żwirko urodził się szesnastego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Szkołę średnią skończył w Wilnie, a podczas pierwszej wojny światowej wcielony został do armii rosyjskiej. Skończył szkołę oficerską w Irkucku i początkowo służył w piechocie w dwudziestym siódmym Pułku Strzelców Syberyjskich i sześćset siedemdziesiątym czwartym Pułku Piechoty. Z rangą porucznika, do jakiej odszedł w armii rosyjskiej, w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku zgłosił się do powstającego w Rosji korpusu generała Dowbora Muśnickiego. Korpus został zdemobilizowany rok później, a Żwirko wstąpił do Armii Ochotniczej Białego generała Antona Iwanowicza Denikina i wziął udział w rosyjskiej wojnie domowej. Udało mu się w tym czasie skończyć kurs dla obserwatorów lotniczych i z dyplomem został przyjęty do służby w polskim lotnictwie. Początkowo do pierwszego Pułku Lotniczego w Warszawie, a po ukończeniu szkoły pilotów w Grudziądzu został oddelegowany do osiemnastej Eskadry Myśliwskiej. Wtedy też zaczął latać sportowo, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku jako pierwszy wykonał loty nocne i utrzymywał się w ścisłej czołówce polskich pilotów sportowych. Został też wtedy oficerem łącznikowym przy Aeroklubie Akademickim i tam też poznał Stanisława Wigurę, który miał podobną drogę do lotniczej sławy. Stanisław Wigura urodził się dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzeciego roku w Żytomierzu. Także był żołnierzem. Zgłosił się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku do ósmego Pułku Artylerii Polowej, a po wojnie wrócił do szkoły. Skończył warszawskie gimnazjum i zaczął studia na Wydziale Mechanicznym Politechniki Warszawskiej. Tam zafascynowało go lotnictwo. Był jednym z założycieli sekcji lotniczej na swoim wydziale. Tam spotkał słynnych konstruktorów lotniczych Stanisława Rogalskiego i Jerzego Drzewickiego, z którymi wspólnie zaczęli budować samoloty. Pierwszy z nich, W R jeden od nazwisk Wigura-Rogalski, poleciał w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Potem już we trójkę z Jerzym Drzewieckim budowali R W D. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Wigura skończył Politechnikę z dyplomem inżyniera mechanika. Wkrótce potem przeszedł wymagane egzaminy i został pilotem sportowym w Aeroklubie Akademickim. I od tego czasu zaczął się przyjaźnić z Franciszkiem Żwirką, który chętnie latał z młodszym kolegą mechanikiem. Razem też odnosili sukcesy. W zawodach Challenge w Berlinie dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku pokonali znacznie bardziej doświadczone zespoły. Dlatego ten dzień, dwudziestego ósmego sierpnia, został ogłoszony już po ich tragicznej śmierci Dniem Lotnictwa Polskiego.
Skończyłem lot, bardzo mnie ciężko poszło. Nie, nie jestem pewien jeszcze, czy wszystko będzie e, dobrze, ale mam nadzieję, że będę pierwszy.
Byli wyjątkowym duetem. Pilot wojskowy i pilot cywilny, inżynier i konstruktor samolotów. Zawsze razem z nowymi pomysłami. Wspólnie zwyciężali w konkursach i zawodach. Zginęli też razem jedenastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Lecieli wtedy na spotkanie lotników do Pragi. Wlecieli w burzę i w ich samolocie R W D sześć, którego współtwórcą był Stanisław Wigura, urwało się skrzydło. Znajdowali się akurat nad Cierlickiem Górnym koło Cieszyna. Tam też znajdują się ich symboliczne groby, a pochowani zostali w Alei Zasłużonych na warszawskich Powązkach. Wcześniej jako para pilotów byli niepokonani. Sławili się lotem dookoła Europy polskim samolotem, przelatując liczącą pięć tysięcy kilometrów trasę Warszawa, Erfurt, Paryż, Barcelona, Wenecja. A na kilkanaście dni przed katastrofą takim samym R W D sześć wygrali dwudziestego ósmego sierpnia zawody lotnicze w Berlinie. Wcześniej zwyciężali w Polsce jak chcieli, zawsze na maszynach R W D.